Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Troszeczkę nie widzieliśmy się. A tutaj co się stało? Zaraz zapytamy Filipa. Ktoś przysnął, ktoś zahaczył. Obdarte. Czyżby przejechał? Czy pielnikiem? Zaraz się dowiemy. Owijki są. Eee, słuchajcie, jesteśmy w tegorocznej gali. Drzewka e, w tym roku na wiosnę sadzone. Przyjęcia bardzo ładne. Na sześć tysięcy sztuk jest tylko cztery nieprzyjęte. I teraz się dowiaduję, że tutaj cztery rozjechane. No to mniejsza już z tym. Mm. No drzewka po gradzie. E, zrzucone są wszystkie, e, zrzucone są wszystkie jabłka z nich. Tu ominął ktoś, Mateusz na pewno. Słuchajcie, robimy nawozówkę. Zaczynają ładnie tutaj startować. Myślałem, że wytrzymają rok bez konstrukcji, no ale to się chyba nie uda. Mamy już zgromadzone cały materiał. Ze względu na pogodę są opóźnienia. Miało to już być wstawione w tym tygodniu, ale będą dopiero słupy stawiane po tym weekendzie. Myślę, że już pogoda się ustabilizuje. Pokazuję mu właśnie, co tu jest. I się śmieje. Co to?
Co to się tu stanęło?
Co się stało?
Co się tu stanęło? No to się nie umiesz przyznać?
Ale to nie ja.
A kto?
A no wiesz, no z tym się wiąże taka ciekawa historia, nie? Pryskam sobie tu. No późno było, nie? No i wiesz, zając mi... Zając sobie skoczył i się przestraszyłem i odbiłem kierownicę.
Poważnie? Nie pielnikiem?
Nie najechałem, zakopałem specjalnie ślady, nie widzisz moje buty. Ciągnij je.
No wiesz co? Tyle drzewek rozjechanych. Raz, dwa, trzy.
Nie, trzy.
No i tamto to chyba nic z niego nie będzie. Zająca się przestraszyłeś?
No, no jedenasta w nocy, to miałem wiedzieć, nie?
A jakby dzik był?
A, to dzik to.
Zająca było przejechać. No, no nie powiedziałeś tatusiowi? No wiesz co? Wiesz co? Piękne te drzewka. Tfu, tfu, tfu. Żebym mu roku nie rzucił. Yy, bardzo ładnie startują, nie? Widziałeś?
No, zaczęły...
Zaczęły rosnąć teraz dopiero.
Zaczęły rosnąć, nie?
Były poobijane, strasznie zmęczone tym gradem, pogodą, zimnem.
Mokre to chociaż?
A teraz, a teraz ładnie startują. Mm, tak jak mówiłem, konstrukcja, wszystkie elementy do konstrukcji, druty, supy, bambusy, wszystko jest.
Już miałeś jechać, mówię, chyba nie zauważyłeś.
Będziemy...
No, musiałeś, musiałeś się cofnąć.
Tak, myślałeś, że odjadę. A musiałem się jeszcze cofnąć. Chciałem tutaj coś nagrać na odcinek. Nie było nas chwilkę, nie widzieliśmy się. E, zeszło nam trochę z czereśniami, żeby posprzątać. E, ogórki, dziabanie, pryskanie, koszenie. Co jeszcze, Filip? A to pogoda była brzydka. No ale wracamy. Jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, zapraszam do śledzenia kanału. Co, Filip, w niedługim czasie?
Stawianie słupów.
Tak, ale wracają na nasz kanał nagrody, upominki dla Was. Przy okazji chciałem wszystkim bardzo serdecznie podziękować za wszystkie telefony, za komentarze, za upominki, które do mnie trafiają. Bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy. I w zamian będą też upominki od nas dla Was, dla naszych widzów. Śledźcie uważnie kanał. Będą do wygrania sekatory, będzie do wygrania weekend na pewno. No i co? Lecę, pokażę widzom jeszcze, jak wyglądają nasze ogórki. Filip się nie może wręcz doczekać pierwszych zbiorów. Coś wspaniałego. Nie? <laughs> Dobra, a to nie wiem, odpracujesz czy jak to?
Kocham cię. Wybacz. Wybacz.
Wybaczam ci, ja ciebie, ja ciebie też.
No.
No, jesteś szczęśliwy już?
No.
Wydało się. Tajemnica, to była wielka tajemnica Filipa. No, a przeszłem tędy dwa razy, kółko zrobiłem.
No przecież drzewka leżą przy siatce.
A to nie widziałem. Biegłem tu, bo chciałem cię nagrać z przodu. Dobra, dobra. Policzy się to wszystko.
Pracuję jak.
Odpracujesz, myślę. Tutaj gdzieś jeszcze jakieś mijaki chłopaki porobili. Mateusz może nie sięgnął. Jest sporo drzewek ponachylanych. Trawka pięknie wsiana, koszona już trzy czy cztery razy. Już będzie do koszenia. Ma teraz wilgoć, ciepło, więc rośnie jak szalona. O, mamy tu jedno z tych drzewek, które się nie przyjęło. Jeszcze? Nie, raczej już nic z niego nie, nie będzie. Lecimy w te ogóreczki. I mamy ogóraski. Mamy ogóraski. Tutaj z początku są byle jakie, a tu dalej już lepsze. Kwitną, zaczynają wiązać. Też przedziabane były dwa razy. Wsiane szeroko. Wsiane szeroko, żeby dobrze było zbierać. No też pogody je, nie ukrywajmy, wymęczyły. Tutaj są ślady jeszcze po gradzie, po deszczu, po gradzie. A to zimno w nocy było, a to e, upały. A to teraz mają wody pod dostatkiem. Ale zaczynają ładnie puszczać tutaj wąsy. I myślę, że tu będzie ładny zbiór. Kwitną. No i wiążą tutaj ogóreczki. Ma być ciepło w przyszłym tygodniu, jeszcze jakieś przeloty. No i tutaj zobaczcie, co ta sarna nawyrabiała. Zniszczyła całkiem.
Tutaj były ogórki zamulone, wtedy co taka ulewa poszła. Były młode krzaczki przymulone. Troszkę się tutaj odbudowały, a tu na górce już są rządki mocniejsze. O, są już takie ogórki. Jest tutaj kwestia, myślę, tygodnia i pierwszy zbiór trzeba będzie robić. Dobra, lecę jeszcze do końca, pokazuję wam, jak wygląda gala śniga. Filipek mnie śledzi. Tutaj Eliza. Martwiłem się najgorzej o te wszystkie duże skaleczenia, że zgniją, że spadną. Ale tutaj dobre zabiegi spowodowały, że jabłko się zagoiło, zasuszyło, nie gnije tutaj. Oczywiście tutaj żadna sztuka się na deser nie nadaje. E, walczymy o, o masę. Takie potężne uszkodzenia. Udało się to wszystko zasuszyć. Eliza, e, zapadła decyzja. Już na sto procent Eliza jest ostatni rok. Tutaj ta kwaterka. E, sadzimy tutaj czereśnie. Na tej kwaterze będą czereśnie. Jakie odmiany, od kogo drzewka w następnych materiałach. Wybieram się już właśnie do szkółki, zamówić drzewka. Może uda się coś na miejscu nagrać, więc się dowiecie. Tutaj mamy jeszcze cztery rządki Gali Mast. Wszystko wygląda podobnie jak z Elizą.
Wszystko piegate. Eee, szycy nie ma. Parch przypalony jak gdzieś był. Tak to wygląda. Eee, tutaj zeszłoroczne drzewka. Gala, szniga, szniko. Kwatera zrobiona na stilmerach. Po pięć rządków na różnych e, profilach. Są krótsze, są dłuższe, są rurki. E, no i co? Przerzedzanie było zrobione, ale i tak jest tego towaru dużo. No myślę, że jakby to miało zostać na deser, to trzeba by było zrobić tutaj jeszcze korektę ręczną. Ale ze względu, że to się nie nadaje na deser, zostaje wszystko. Zostaje wszystko. Bardzo ładne drzewka, wyprowadzone. Zastanawiam się, czy jeszcze tapenerem nie będziemy w tym roku tutaj raz ich łapać, żeby się nie bujały, nie obcierały, żeby ładnie prosto przewodnik rósł. Myślę, że w przyszłym roku miną już, e, miną już rurkę. Są to drzewka sadzone w zeszłym roku. Jednoroczne drzewko. Nie wiem, pochmurane jest, czy to wszystko będzie ładnie widać, czy nie. Może z tej strony. O. Z drugiej strony tam są... Już nie chce mi się wracać. Może następnym razem wam pokażę. Są drzewka dwuletnie. I powiem wam, że troszeczkę są słabsze te dwulatki niż jednoroczne. Była sucha wiosna w zeszłym roku. Były drzewka podlewane. No i troszeczkę gorzej się przyjmowały, ciężej miały, cięższy start. No towaru, towaru będzie. Jakie uszkodzenia na gałązkach po gradzie.
Piękna kwatera. Dobrze, moi drodzy. Dzisiaj tak troszeczkę może krócej. Wracamy do filmików. Zapraszam, tak jak mówiłem, do śledzenia kanału. Wracają upominki od nas dla Was. Szczegóły w kolejnych odcinkach. Będą dla Was sekatory Swansoft. Będzie weekend. Niektórzy chcą właśnie coś zasponsorować dla Was, coś ufundować, przekazać jakiś upominek. Jest mi bardzo miło. Wszystkich pozdrawiam z tego miejsca. Życzę miłego wieczoru i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, cześć.